Cześć, siemanko, witam was, witam was na moim kanale, witam was w samochodzie. Dawno mnie nie było, dawno nie było rozmówek, dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy. Naszło mnie na wspominki, ponieważ zima zaatakowała znowu, nie wiem, czy będziecie tam widzieć w tle. Śnieg spadł i przypomniała mi się taka historia, która zawsze bardzo rozgrzewa moje serce. Jak wspominam o retro urządzeniach, które kiedyś tam posiadałem. Chodzi o Atari osiemset X L i historia, której nigdy jeszcze chyba tutaj nie wspominałem, nie opowiadałem. Może gdzieś tam się przewinęło przez chwileczkę, ale, ale czemu mnie ten nos tak swędzi? Ach. Sorry za ten nos, że się drapie cały czas, ale coś mnie nim swędzi. Atari osiemset X L to był komputer pierwszy, na którym tak naprawdę zacząłem pojmować, pojmować rozrywkę elektroniczną, poznawać ją. Kiedyś ktoś tutaj na tym kanale zarzucił mi, że jest niemożliwe, żebym ja mógł to pamiętać, ale ja to niestety dla tej osoby pamiętam i zaraz opowiem z tym związaną historię. <clears throat> Jakiś czas temu, no jakiś czas temu, powiedzmy trzydzieści lat temu, trzydzieści jeden lat temu albo trzydzieści dwa lata temu u mnie w domu zawitało Atari osiemset X L. Niestety nie pamiętam dokładnie, czy to była jakaś pudełkowa, ale podejrzewam, nie była to pudełkowa wersja. To było Atari osiemset X L bez y, turbo, z dwoma joystickami, z szarym magnetofonem i co wspominam do dzisiejszego dnia z uśmiechem na twarzy, pełną kaset. Wiadomo, gry na Atari osiemset X L uruchamialiśmy wtedy z kaset, z magnetofonem. Kto miał więcej szczęścia, y, miał magnetofon z turbo i z kartridżem turbo i y, miał te gry wczytywane o wiele szybciej. Coś jak na Commodore sześćdziesiąt cztery. Ale ja nie miałem, a o stacji dyskietek to nawet można było pomarzyć. Dopiero teraz jest mi dane te stacje dyskietek testować, oglądać i tak się z nimi bawić. Dopiero teraz. W tamtych czasach to była po prostu magia. Kosmos. I tak, te kasety wspominam bardzo, a w momencie, kiedy gdzieś uda mi się zakupić jakiś zestaw kaset na Atari, bo je zbieram, i te wszystkie kolorowe etykiety, które są na samej kasecie, takie pomarańczowe, czerwone, żółte, no to w tamtych czasach kolorów nie było w ogóle. Kolory były tylko w Peweksie albo na jesiennych drzewach. I, i pamiętam dokładnie, że te kasety wtedy robiły na mnie wielkie wrażenie. Układałem sobie z nich węże, bawiłem się nimi. No oczywiście potem wczytywałem gry, jak zostałem przez mojego ojca nauczony już to robić, to wczytywałem gry i dbałem o nie, układałem je codziennie, pielęgnowałem i mam strasznie duży sentyment właśnie do kaset z Atari i do gier, które były na tych kasetach. Ktoś z was pewnie miał kasety do Commodorka, ktoś miał do Amstradów, no i też ma tak samo, pewnie też to wspomina. To jest nasze takie wspólne wspomnienie, tylko przedmiot wspomnień jest inny. I tak właśnie te kasety pamiętam Wiecie co, trochę będę kaleczył teraz, bo to było bardzo dawno. I ja nie, nie wiem czy czemu, ale pamiętam, że jak żeśmy uruchamiali te gry wtedy, nie było tego turbo, no to one się wczytywały bardzo długo. Ja w ogóle muszę zrobić, odtworzyć to na swoim kanale, ten proces tego wczytywania, bo to było takie pierdzenie przerywane bez turbo. No i zazwyczaj kończyło się to komunikatem load error i trzeba było od początku ustawiać zgodnie z cyferkami na kasecie y, pozycję taśmy i uruchamiać grę jeszcze raz. Ale pamiętam, że wpisywało się taką komendę poke i nikt, nigdzie tego na kanale, na kanałach swoich nie spotkałem się z tym. Nie pamiętam w ogóle, po co się to wpisywało. Na pewno dużo osób będzie wiedziało i mi napisze w komentarzu poke i tam jakiś ciąg cyfr pięć, cztery, zero, jeden, pięć, cztery, zero, jeden, pięć, dwa, coś takiego. Tak, tak to pamiętam, bo to były chyba najczęściej używane cyfry wtedy w moim życiu i tak mi się zakodowały. Wiadomo, że ktoś za gówniarza to chłonie wszystko jak gąbka i do tej pory y, pamiętam, chyba, do, chyba mi się wydaje, że dobrze ciąg właśnie tych cyfr y, poke oraz y, pamiętam <laughs> jeszcze y, numer karty z wypożyczalni kaset wideo osiemnaście osiemdziesiąt cztery, to był mój numer, tak. Y, to mi się teraz przypomniało. Y, no i tak y, idąc dalej tematem wspominek z Atari, no to pamiętam, że był duży telewizor. Na początku był to telewizor Sa- Sanyo. Był to telewizor Sanyo, tak. Nie mieliśmy monitora, mieliśmy Sanyo, mieliśmy podłączony, podłączony ten, ten, pod ten telewizor to Atari, no i e, wszyscy przychodzili grać, wszyscy grali i dodatkowo stał obok, e, była kanapa, koło tej kanapy stał e, taboret i na tym taborecie było radio J V C, na którym y, rozpoczęła się działalność piracka i kopiowało się tam gry. Przychodzili sobie do nas znajomi mojego taty i ciach, pach, cyk i kaseta skopiowana, przepisywali tam ręcznie sobie. No, coś pięknego. Ludzi się przewijało, przynosiło fajnych rzeczy. Yy, no, pamiętam, jak się stare dwa chłopy stały, tam mój ojciec z tam kolegą, powiedzmy, i się podskakiwali z radości, tak jak ja teraz na filmach, i się cieszyli, że mają jakąś tam, zdobyli jakąś tam grę i grali. I dużo gier z tamtego czasu, ja naprawdę dużo ograłem tytułów, a pamiętam, no nie pamiętam w ogóle, jak one się nazywały. I też do was prośba, była taka gra, że jednoplanszowa, był helikopterek, on strzelał w grunt, w ziemię i dochodziło się i odkrywało się złoto. Tam się trzeba było tym strzelaniem, rozwalaniem tej ziemi dostać do chyba złota. To było chyba złoto. To była taka gra.
I bardzo chciałbym tą grę, żeby ktoś mi powiedział, jak to się nazywa. Druga rzecz to gra... Znowu mnie nos swędzi, no. Koronawirus, cholera mnie dopada. No. <laughs> I druga gra to była taka, że to była gra chyba czarno-biała, albo ona nie była czarno-biała, tylko żeśmy grali na czymś, co było czarno-białe. I tam się latało takim okrągłym ludkiem. Kurwa, jakby to... Jak ja to opowiadam? Czy to się słuchać? Nie? Okrągły ludek sobie taki latał i były różne korytarze i się przeskakiwało, jak się przechodziło do następnego pomieszczenia, to się ekran, ekran scrollował i tam takie latały jakieś potworki. Jezu, to przecież nie, to, to może być każda gra, no ale <laughs> ta postać mi się przypomina z taką babuszką, coś takiego, takie dziwne, jakieś Wańka wstańka fruwała. <laughs> No takie, tak to mniej więcej wyglądało. I też bym chciał tą grę, bo pamiętam, że ojciec nie pozwalał mi w nią grać, bo tak się w nią wciągnął, że powiedział, że nie i masz iść już spać, masz się zająć sobą, bo on będzie to grał. I tak bym chciał tą grę sobie właśnie zagrać. Na Atari osiemset X L. Atari osiemset X L to również wspomnienia joysticków, które wtedy niewyobrażalnie szybko się psuły, no bo gry są tak wymagające, że nawet ja dzisiaj na przykład trenuję dla was do filmu, który montuję, tworzę, nagrywam powoli o Rick Dangerous i tam naprawdę joystick to ma przejebane życie w tej grze, no przejebane. Ja pamiętam, mój tata miał takie pudełeczko i tam miał pełno mikrosticków i sprężynek. Jak ja bym, co ja bym dał dzisiaj za takie pudełko, żeby je mieć? I tam w tych y, joyach Quickshot dwa Turbo Plus chyba mieliśmy tych joysticków trochę, no to sprężynki strzelały i tylko cyk, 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 to jak pamiętam, y, jak oni to wymieniali, te, te sprężynki u mnie, to był, to był moment, nie? Pyk, pyk i zrobione. To było tak jak ustawienie głowicy w Commodorku wtedy, wymienianie sprężynek w tym, w joysticku, mikrosticków. Dlatego też mam tak duży sentyment do klikających mikrosticków w joystickach. Bardzo je lubię, ale wolę grać na gumkowych, ale bardzo lubię ten dźwięk. Atari osiemset X L, no to przede wszystkim to wgrywanie, te co już wspominałem wcześniej, tych gier, one się wgrywały, ja nie wiem, po kilka minut, po dziesięć minut potrafiły się wgrywać te gry. I też trzeba było wychodzić i w ogóle nie oddychać, nie można było nawet pierdnąć, nic nie można było zrobić, bo gra się nie wczytała. A za to tym Commodore, komodorowskim magnetofonem można było po ścianach rzucać, a gra i tak się wczytała, nie? To, to jest tam gdzieś nawet w jakimś kanale, tam ktoś opowiadał o, o tym właśnie, że, że gry się nie wgrywały, trzeba było cicho, nie pamiętam co to był za kanał teraz, taki to nie pamiętam. Co tam jeszcze? Atari osiemset X L to przede wszystkim jeszcze y, mm, pamiętam, że y, Dużo czasu zajmowało mi też z nudów, już człowiek siedział, odpalał ten komputer, już gry miał ograne. Rysowanie na ekranie z użyciem znaków, jakichś rysunków. Takie rzeczy robiłem. Nawet tym, tym, tym ekranie z napisem ready i mrugającym kursorem to sobie po prostu rysowałem domki, oddzielałem linię spacją, łączyłem ze sobą myślniki, no po prostu yy, wyobraźnia moja wtedy <laughs> nie znała granic. Yy, no i, i bardzo miło właśnie wspominam. Pamiętam, że dużo grałem właśnie na Atari w taką pogodę jak dzisiaj. Jest, widzicie tutaj, nie? Z tyłu jadę sobie, tam jest śnieg, pada, no po prostu już się na wiosnę zanosiło, a tu nagle jeb i mamy zimę. Przynajmniej sobie można poszaleć na śniegu trochę, napędem. Nie wyszalałem się w tym roku jeszcze na śniegu, ale to tak na marginesie odbiegam. No i tak, wygląda moja historia, słuchajcie, z Atari osiemset X L. Chętnie poczytam i bardzo lubię czytać, jak piszecie o swoich historiach. Bardzo dużo osób wysyła do mnie na Facebooku yy, różne swoje historie. One są wszystkie bardzo podobne, ale dla każdego wydają się unikatowe, no bo takie też są. Są to historie nasze. Opowiadajcie, piszcie w komentarzach wasze takie najlepsze wspomnienie z tych czasów, kiedy mieliście pierwszy raz styczność. Bardzo lubię czytać, jak y, piszecie to już komentarze, jak chodzicie, y, schodziliście z rodzicami do jakiegoś Peweksu i tam kupowaliście na przykład Atari za dolary, to kosztowało tyle, w przeliczeniu na dzisiejsze to jest tyle, że to było jeszcze więcej wypłat i tych wypłat to można było wydać tam czterdzieści, a pamięć do y, i tak kosztowała jeszcze drugie tyle y, do Amigi na przykład, czy tam gdzieś tam ostatnio ktoś pisał. No to są świetne rzeczy, fajnie się to wspomina, fajnie się to czyta, tak więc piszcie w komentarzach. Jeżeli chodzi o koniec mojego Atari osiemset X L, to ja nie jestem sobie w stanie przypomnieć, co się stało, że ono zniknęło. Pamiętam tylko, że przez pewien czas zostało ono zastąpione przez Atari sześćdziesiąt pięć X E, to szare, takie ze skrzywymi klawiszami na górze. I jakoś, nie wiem, mam awersję do tego modelu. Nie wiem czemu, ale za-, zakodowało mi się w głowie, że było to gorsze Atari od tego osiemset X L, które posiadałem. Na pewno dzisiaj osiemset X L stanowi o wiele większy rarytas dla nas kolekcjonerów, zbieraczy i fanów retro niż sześćdziesiątka piątka. W każdym razie było to jakieś takie dziwne zamienienie i potem już, y, skończył się czas Atari, wpadło Commodore sześćdziesiąt cztery, wpadło tysiąc czterdzieści S T F M albo S T F, też dokładnie nie pamiętam, to już historia była opowiadana. W każdym razie, y, tym krótkim filmikiem chciałem zachęcić Was do, y, jak największej liczby komentarzy pod filmem, abyście opowiadali o swoich przeżyciach, historiach, wspomnieniach oraz najmilszych chwilach, jakie przysporzyły Wam retro urządzenia wtedy, kiedy byliście jeszcze gówniarzami, tak jak ja. Tym miłym akcentem dziękuję Wam, żeście wytrwali i słuchali tego mojego, y, nadzwykle pobudliwego pieprzenia. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie i cześć!